Piona widzowie, z tej strony Albi, zapraszam na kolejny odcinek serii FIFA Mobile dwadzieścia, serii versus Albi, cykl, który od jakiegoś czasu właśnie wprowadziłem na kanał i który, no, w końcu musi dobiec końca i właśnie to jest ten dzień, to jest, moi drodzy, ten odcinek, w którym po raz ostatni zmierzę się z moim przeciwnikiem, uwaga, w FIFA Mobile dwadzieścia. Kilka dni temu na kanale pojawił się odcinek e, związany z moją normalną serią dotyczącą właśnie nowych eventów i tak dalej, i tak dalej i wszystkich aktualności w FIFA Mobile i tam właśnie Pod, tytuł, pod tytułem Wielki Upgrade mojego składziku, był to pięćdziesiąty ostatni odcinek właśnie z tej serii, no, w którym naprawdę wydam sporo coinsów, sporo rank upów, sporo skill, skill boostów, kto jeszcze nie widział, to oczywiście zapraszam serdecznie, będzie odnośnik na pewno do tego odcinka gdzieś tam na górze, może zresztą sami zobaczycie. No i co, i dzisiaj również zakończymy serię versus Albi FIFA Mobile dwadzieścia, ostatni odcinek, ostatni mój przeciwnik. Też nawet na Instagramie wam pisałem, żebyście, jeśli ktoś jeszcze ma ochotę wystąpić, to niech się zapisze, niech pisze do mnie na Instagramie Albi Podłoga Barca Podłoga YouTube, żeby właśnie ewentualnie znaleźć się w ostatnim odcinku. I szczęśliwiec właśnie dzisiaj został wylosowany i tym szczęśliwcem jest Mateusz, więc serdeczne pozdro dla ciebie, ale zaraz oczywiście doskonale wiecie, że przejdziemy do jego składziku. Najpierw do mojego, więc bez przedłużania od razu nie ociągamy się. Taki jest mój składzik, jeśli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to macie spoiler. Wpadł właśnie Ansu Fati chociażby jako jedyny nowy zawodnik i też sporo zawodników podbiłem, ale to nie jest skład, którym sobie dzisiaj zagramy, bo standardowo muszę ten skład dopasować do mojego przeciwnika, czy tam overall bardziej. I to jest, moi drodzy, ten overall, więc od razu ustawiamy sobie set active i w taki sposób to wygląda. Dam kilku zawodników bez rank upów, żeby jak, najszyb-, jak najszybciej podbić, obniżyć oczywiście overall zespołu. I zamiast Messiego wpadł George Best, zamiast y, pomo- w pomocy bodajże Rickiego Puiga wpadł inny zawodnik Barcelony, czyli Iwa, y, Miralem Pjanic oraz oczywiście boki obrony zostały również zmienione na Bainesa oraz Tavaresa, czyli standardowy właśnie zabieg z mojej strony. sto pięćdziesiąt cztery overall, więc tyle samo Mateusz. Przejdziemy do jego składu. I tak oto wygląda profil Mateusza pod pseudonimem Łysy Łąłe, więc serdeczne pozdro dla ciebie, bardzo ciekawy nick, yy, tak mówiąc na marginesie. No i patrząc na jego tutaj dokonania w head to head, to naprawdę sporo winów, ale też przede wszystkim wbił FIFA Masters, to jest coś, co mi się jeszcze nie udało wbić, zobaczymy, czy mi się uda. Został niecały, zostało trochę ponad tydzień, więc mało czasu, ale może się za to zabiorę, może nie, zobaczymy jak będzie czas, czy jak będzie chęć, to może to zrobię, może nie, zobaczymy. Przejdziemy sobie oczywiście do jego składziku. Formacja nietypowa, ale wydaje mi się, że na head to head bardzo dobra, więc no tutaj mamy do czynienia z prof-, profesjonalistą i w ostatnim odcinku właśnie będę musiał się zmierzyć z naprawdę ciężkim przeciwnikiem. No, jak to się mówi, yy, gruby orzech do zgryzienia czeka na mnie właśnie w tym odcinku. Yy, no i co, jest samotna dziewiątka, czyli oczywiście Alessandro Del Piero. Mamy w środku pola trzech takich naprawdę bardzo dobrych zawodników, czyli Neymar, Aouar, De Bruyne, wszystko to są zawodnicy z Ligi Mistrzów, więc też bardzo ciekawe i przede wszystkim bardzo grywalne karty. Yy, Boki pomocy bardzo szybkie, bo Coman ma sto trzydzieści siedem pace'a, Sancho Utoc ma sto trzydzieści sześć, więc naprawdę mocno. Ja osobiście mam Messiego, który ma sto trzydzieści... Nie, nie Messiego, no teraz mam George'a Besta niestety, Messi ma ogólnie sto trzydzieści pięć. Yy, Ale oczywiście nadzieję w Ansu Fatim, który ma aż sto trzydzieści dziewięć, więc to też, też będzie naprawdę petarda. No i kurczę, to co już mnie naprawdę będzie rozwalać. Maitland Niles, Maitland Niles to jest oczywiście też dobra karta, ale przede wszystkim Alphonso Davies, sto trzydzieści dziewięć pace'a. Yy, akurat nie będzie on rywalizował z yy, Fatim, bo to jest po drugiej stronie, więc myślę, że tego mojego George'a Besta to będzie zjadał na śniadanie. Yy, no i na środku obrony mamy oczywiście Sokratisa oraz Lindelofa, czyli standardowy środek pola, środek obrony z Premier League, yy, całkiem solidny, ale nic szczególnego. Na bramce Lopez, jeden z lepszych bramkarzy FIFA Mobile, więc ogólnie składzik oceniam bardzo, bardzo wysoko, jest grywalny, ma niższy overall ode mnie, generalnie patrząc, ale to nie znaczy, że jest słabszy. Przejdziemy do mojego przeciwnika, przejdziemy do meczyku i zobaczymy, kto okaże się zwycięzcą. Mateusz A K A Łysy Łąłe kontra Albi Barca, moi drodzy, to jest ostatni pojedynek w serii versus Albi w odsłonie bieżącej FIFA Mobile dwadzieścia. No i co, jestem naprawdę ciekaw, kto wygra. Fajnie byłoby na zakończenie tej serii właśnie zwyciężyć, ale nie będzie to proste zadanie, bo już widzę, że naprawdę potencjał w moim przeciwniku jest ogromny, ale zaczynamy to spotkanie y, pierwsi, więc zobaczymy, czy uda się od razu skonstruować taką fajną akcję. Mam nadzieję, że wszystko będzie spoko, bo na razie y, naprawdę standardowo zacina. Y, do tego się już niestety przyzwyczaiłem i moi drodzy, naprawdę jest źle. Mam nadzieję, że to jest tylko początek, y, mił-, złe miłego początki. Teraz Ronaldinho, Ronaldinho, niestety piłka została złapana bez problemów przez Lopeza, więc tutaj absolutnie Portugalczyk nie miał problemów, żeby, żeby tą piłkę złapać. Standardowo miał problemy techniczne, ale wydaje mi się, że wszystko zostało teraz tutaj rozwiązane. Kimpembe kontra i znowu zacina, moi drodzy, to jest niesamowite, co tu się dzieje, totalna masakra, jeden zero dla Mateusza za sprawą Del Piero. Oczywiście nie będę anulował meczu i nie zacznę od nowa, ale nie ukrywam, że naprawdę teraz mi się właśnie jakiś update włączył i musiałem zrobić małe cięcie. Potem już tylko yy, przy piłce był Mateusz, więc szybko yy, to wszystko rozpoczyna. Jeśli znowu będzie tak zacinał, to będę musiał zmienić na dane komórkowe, bo kurczę, nie tak sobie wyobrażam ostatniego odcinka versus Albi, że będzie mi tak znowu strasznie cięło. Yy, ale no jak zwykle, jak wszystko idzie spoko, no to musi to wszystko jej zniszczyć, yy, więc tutaj yy, nie ma co się dziwić, że tak to, yy, tak to jest od zawsze. Kurczę, jej naprawdę masakra i teraz znowu tak masakr makabrycznie zacina i on będzie robił ze mną co chce. Yy, teraz Rafael Varane. Muszę też coś zrobić właśnie w tej FIFA, bo to jest związane z połączeniem, tutaj nie ma innej, innego wytłumaczenia, bo generalnie jak gram, to oczywiście nieraz może to jest wina telefonu, ale przeważnie raczej to wszystko działa, a teraz widzę, że naprawdę cały czas tutaj tnie i to sprawia, że naprawdę gra się ciężko, ale dobra, skupmy się może na meczu, może uda się coś ciekawego wykombinować. Jest Ansu Fati, Ansu Fati kontra Maitland Niles, Niles, przepraszam, Ansu Fati, Ansu Fati niestety nie trafia. W takiej sytuacji naprawdę totalna masakra. U niego właśnie zauważyłem, że on z tych właśnie rogów bardzo rzadko strzela bramki, więc nie wiem, z czym to jest spowodowane, bo jeśli chodzi o siłę strzału, to jest naprawdę na najwyższym poziomie, więc nie wiem, co jest nie tak z Ansu Fatim, ale ogólnie karta bardzo fajna, jest oczywiście bardzo szybki, zresztą było to widać, ale teraz naprawdę tutaj była stuprocentowa okazja, żeby to teraz wyrównać.
Teraz tutaj podanie Bainesa do George'a Besta. George Best dośrodkowanie, ale znowu fatalnie zacina, moi drodzy, to jest masakra, to jest totalna masakra. Spróbuję w drugim meczu może coś wykombinować, albo jeszcze w przerwie meczu, bo inaczej tutaj naprawdę może się to źle skończyć, bo no po prostu nie da się grać, tylko momentami jest spoko, a zaraz potem znowu zaczyna zacinać i patrzcie na to, patrzcie, moi drodzy, na to. Totalna masakra i to jest bramka na dwa do zera. No co ja mogę, moi drodzy, w takiej sytuacji zrobić? Co ja mogę zrobić w takiej sytuacji? Yy, no co, widzimy się po krótkim cięciu, bo muszę zmienić na L T E, mam nadzieję, że to pomoże. Yy, dobrze, moi drodzy, zmieniłem i to jest, moi drodzy, koniec pierwszej połowy. No zobaczymy, jak będzie to wyglądało właśnie yy, po tym, jak zmieniłem już na L T E. Jeśli nie będzie poprawy, no to no trudno. Będzie trzeba sobie z tym poradzić, bo na pewno nie będę anulował tego meczu z szacunku do przeciwnika. Yy, jak wygra, to wygra, no to trudno, yy, ale zrobię wszystko, żeby mimo tych przeciwności tutaj zdobyć jak najwięcej bramek. Na razie wygląda to naprawdę kiepsko. Yy, nie wiem, na jakim poziomie są jego lagi, czy on w ogóle ma jakieś lagi, czy to jest tylko jednostronne, bo yy, kurczę, patrzcie. trzy do zera, trzy do zera, totalna masakra. Husam Aouar, no jak ja, moi drodzy, mam grać? Jak ja mam grać? No nic, chyba trzeba ustawić taktykę atakującą, ale to, co się dzieje, to jest totalna lipa. Ostatni odcinek, no cóż, nieraz tak się zdarza, kłody są yy, yy, pod nogi właśnie yy, tutaj kładzone, że tak powiem, ale lecimy dalej. Teraz yy, tutaj George Best po prawej stronie, podanie do środka, ale niestety to podanie było fatalne. Ansu Fati, dawaj strzel jakąś brameczkę, młody chłopie, nie ma bramki i Ansu Fati znowu trafia w poprzeczkę, totalna masakra, wszystko nie idzie tak, jak to się ma układać. Już kompletnie straciłem ochotę, żeby w ogóle grać ten idiotyczny mecz. Lecimy dalej, jeszcze Ansu Fati, Ansu Fati znowu zacięło, na szczęście bramka honorowa na jeden do trzech, mimo tych y, lagów udało się jakoś tę piłkę zmieścić w siatce. Jest brameczka młodego zawodnika z Barcelony. To jest taki plusik, bo o ile w ostatnich dwóch odcinkach główną gwiazdą był właśnie Ronaldinho, bo on to strzelił bramki jak na zawołanie y, do spółki właśnie z Bestem, teraz właśnie obudził się Ansu Fati, który pie- strzela pierwszą bramkę w tym meczu, y, pierwszą ogólnie bramkę dla mnie w tym dwumeczu. Zobaczymy, no oczywiście jeszcze nie jest wszystko stracone, ale jak ma tak dalej zacinać, to raczej szans nie będę miał z Mateuszem, bo widzieliście, jak to wszystko wygląda, jak też w defensywie jakie były problemy po tym, jak po prostu były takie lagi. No teraz znowu tutaj niestety Tomasz Tavares przegrywa pojedynek z, z, ze skrzydłowym mojego przeciwnika, z Łysym Łąłe. Teraz wyprowadzenie do Ronaldinho, proszę bardzo, teraz jest Ansu Fati, to jest spalony. Jakim cudem jest spalony? No możliwe, że jest minimalny, ale nieraz te spalone są naprawdę w tej Fifie kompletnie yy, takie, no z dupy. Naprawdę bardzo często chociażby w meczach z komputerem widzę, że tam kompletnie spalonego nie było, więc coś jest nie tak też z systemem gry. Yy, I teraz yy, naprawdę fajne prostopadłe podanie Ansu Fati, jesteś szybki, ale nie jest wystarczająco szybki, bo tam jest obrońca, który wbiega mu prosto pod nogi. Kurczę, masakra.
No i też jest taka kwestia, czy w nowej FIFA zmienią gameplay ogólnie, bo naprawdę od dwóch lat jest ten sam i byłoby fajnie, jakby coś zmienili, bo na pewno jeszcze jest sporo do poprawy. Teraz tutaj George Best, czy to nie był faul? Nie mam pojęcia, w każdym razie lecimy dalej, to jest koniec tego meczu, czy jeszcze stracimy jedną bramkę, czy może jeszcze uda się jakimś cudem wyprowadzić szybką kontrę, ale na razie przy piłce jest właśnie Mateusz. No z czasem zrobiło się trochę lepiej z tymi lagami, już jest ich coraz mniej, bo na początku to było nie do wytrzymania. Mam nadzieję, że w drugim meczu będzie lepiej, bo no cóż, jak na razie oczywiście good game, ale zadowolony nie jestem, zobaczymy, jak będzie w drugim meczu do rewanżu, jestem zmotywowany. Liczę na to, że w drugim meczu będzie naprawdę lepiej, ale zobaczymy, no już po chwili widziałem, że coś tam lekko się zdelayowało, ale no nie ma co się oczywiście tutaj teraz y, denerwować, bo ja na to wpływu raczej nie będę miał, więc zrobię wszystko, żeby mimo tych właśnie lagów y, tutaj y, jak najlepszy wynik osiągnąć. Także wydaje mi się, że czas zamknąć po prostu ten temat, chyba że naprawdę będzie znowu tak drażniący, że będę musiał do niego cały czas wracać. Ale nie chciałem tego robić, więc chciałem po prostu, żeby teraz wszystko działało. Teraz niestety błąd, bo piłkę bez problemu odbiera teraz Kingsley Coman. Teraz podanie znowu do przodu i to naprawdę było świetnie rozegrane przez Mateusza, a ja fatalnie znowu wybroniłem i teraz jest sam na sam. Kurde, moi drodzy, jeden do zera od razu w szóstej minucie tego meczu. Fatalnie to się zaczyna i naprawdę już mam ochotę kompletnie wywalić telefon przez okno, ale lecimy. Teraz Neymar, George Best. George Best, podanie teraz do Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho i to był spalony, kurde, moi drodzy. Był na spalonym Alessandro Del Piero, więc tutaj udana pułapka offside'owa ze strony właśnie yy, tutaj Mateusza. Jeśli oczywiście było to celowe. Yy, ale cóż, lecimy. Jeszcze teraz jest Tavares, który przegrywa pojedynek, no co za fatalny zawodnik. I teraz znowu podanie do przodu. Moi za bardzo wybiegli. To jest kolejna bramka, to jest kolejna bramka ze strony Mateusza. Kurde, ale dostaje lanie, moi drodzy, masakra, totalna masakra. To, co robi ten Tavares, to jest kicha. No cóż, no musiałem tam wprowadzić jakichś ogórków, żeby ten overall poszedł do tyłu, ale czemu on w tej piłki nie był w stanie odebrać w takiej sytuacji, kiedy nie mogłem jej stracić? Teraz świetne podanie. I czemu on... Nie, no moi drodzy, co on zrobił? Przecież już był na pozycji. Ja podaję piłkę Ronaldinho, on się cofa. Co za idiota, no moi... Kurde. Teraz wznawia piłkę Tomasz Tavares i teraz znowu jest... Ale widzę, że lagów nie ma, więc jest w porządku. Teraz podanie do Alessandro Del Piero, ale znowu on tak y, długo zwleka z tym, żeby wreszcie tutaj tą piłkę przyjąć i jest bramka, no znowu, że tak mogę powiedzieć, honorowa ze strony Miralema Pjanicia. No na szczęście w tym drugim meczu nie zaczyna, więc to już na pewno y, dwie bramki zdobyte przez, y, przez y, Łysego, że tak powiem, y, były jak najbardziej prawidłowe, y, co nie zmienia faktu, że na pewno y, no moje ciśnienie poszło do góry.
No ale cóż, lecimy dalej. Czy przed przerwą jeszcze uda się cokolwiek tutaj zdziałać? Na pewno byłoby bardzo miło. Teraz przejmuje piłkę Tavares, ale nic z tego za bardzo nie wynikło i znowu też Ansu Fati biegnie nie w tym kierunku, co trzeba. Niles. Teraz podanie na skrzydło do, do Kumana. Czemu oni... Kurczę, muszę ich sami przełączać. Ja już robię to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo często z tym przełączaniem, a to nie za bardzo funkcjonuje, więc to też jest totalna masakra. Teraz tutaj chciał się ze mną za bardzo zabawić mój przeciwnik, więc podajemy do Besta, który traci piłkę w tym pojedynku z Davisem. Warto byłoby jeszcze tutaj w tej drugiej połowie cokolwiek zdziałać, ale znowu fatalne podanie z mojej strony. To prawdopodobnie będzie koniec, moi drodzy, tego pierwszego, tej pierwszej połowy, tej pierwszej odsłony tego meczu, tego, tego drugiego meczu właśnie tutaj z Mateuszem. Czy jeszcze cokolwiek się tutaj, moi drodzy, zmieni? Alessandro Del Piero to było też taka rozpaczliwa, rozpaczliwe podanie i w takiej sytuacji kończy mecz sędzia, naprawdę. No cóż, totalna masakra. Już, na, jak już byłem tak blisko, taka akcja była konstruowana, to naprawdę wypadałoby, żeby yy, yy, to sędzia, sędzia do końca właśnie tutaj yy, dał zagrać, ale z drugiej strony też często narzekam właśnie, że, yy, że za długo ta, ta połowa trwa, więc tak naprawdę nie mogę yy, mieć zbytnio zarzutów. Teraz popatrzcie, znowu wybiega tutaj bez problemu Aouar. Czemu on jest niby taki szybki? On nie jest dużo szybszy od Varana, a Varane po prostu mimo, że klikam cały czas wcisk oraz tackle, on nic nie robi. Kurczę, naprawdę mam coraz mniejszą ochotę na tą grę. No i podziwiam tych, którzy po prostu grają w head to head cały czas i wbijają naprawdę wysokie rangi, to jest y, totalna masakra. Y, kompletnie y, człowiekowi się odechciewa tego wszystkiego. Y, teraz y, lecimy jeszcze dalej, tutaj już roz, rozpaczliwe podanie do środka i też y, Del Piero chowa się z, gdzieś za obrońców. Y, jaki on ma positioning? pięćdziesiąt czy ile? No frustracja oczywiście u mnie narasta z tego, co <laughs> słychać i widać. Y, absolutnie tutaj wszystko nie idzie po mojej myśli. Ale teraz jeszcze Neymar. Neymar do Ansu Fatiego. Jeszcze strzelmy tą jedną bramkę, moi drodzy. Jest bramka w wykonaniu Alessandro Del Piero. No chcę powalczyć chociaż w tym meczu o ten remis, żeby oczywiście na takich, no, sprawiedliwych warunkach tego meczu nie przegrać, bo ten pierwszy to... Yy, a może już nie będę nic mówił. Yy, trzeba się skupić na tym, co jest teraz, więc yy, oczywiście ustawiamy sobie attacking. Jak będzie kontra, no to oczywiście trudno, trzeba ryzykować, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc nie będę oczywiście teraz yy, myślał, myślał o tym, że może mnie tutaj yy, Mateusz skontrować. Teraz Ronaldinho, fatalne podanie, też wszyscy byli daleko odda-, yy, daleko, mocno oddaleni od, yy, od tego zawodnika. Yy, George Best, yy, podanie do Leightona Bainesa, ale był tam, gdzie być powinien właśnie niestety Sokratis. Ajajajajaj. Masakra. I teraz patrzcie, teraz jest Del Piero. Yy, uwaga, Del Piero, no, mimo wszystko, mimo że ja tutaj robię wszystko, on i tak strzela bramkę. Ja pierdzielę.
Teraz George Best. George Best! George Best nie dał się temu pieprzonemu Davisowi, który również tutaj robi naprawdę mega robotę. Totalnie denerwujący zawodnik i w prawdziwym życiu, i oczywiście również FIFA Mobile. No nie zrozumcie mnie źle, bardzo lubię Davisa, jeśli chodzi o jego charakter i tak dalej, ale to jak tutaj czyścił oczywiście i grał z Barceloną, to na pewno, no nie mogę powiedzieć, że, że jestem mu za to wdzięczny, ale w każdym razie oczywiście Davisa samego w sobie bardzo lubię, bo jest naprawdę, wydaje się, spoko osobą. I teraz jeszcze jedna okazja, to jest kolejna bramka, to jest kompletna kompromitacja, już nie mam ochoty. No, tak nerwowego odcinka chyba jeszcze w moim wykonaniu nie widzieliście, ale no stało się niestety, tutaj to wszystko doprowadziło do tego, że ta głupia gra znowu tutaj sporo emocji mi właśnie zabrała. No cóż, wielkie gratulacje dla ciebie, Łysy, dzisiaj oczywiście zasłużenie wygrałeś w tym drugim meczu, chociaż naprawdę yy, spora część meczu była wyrównana i też miałem swoją okazję, też kilka zmarnowałem na pewno, więc no, mogę tylko tego żałować, ale w gruncie rzeczy liczy się to, kto zdobędzie więcej bramek, więcej bramek strzelił dzisiaj Mateusz, więc serdeczne pozdro dla ciebie. Yy, bardzo dobrze funkcjon- funkcjonowała ogólnie obrona oraz oczywiście też skrzydełko, ale przede wszystkim taki zawodnik jak, yy, jak Davis, no on robi robotę, on robi po prostu różnicę i to było oczy-, oczywiście widać, więc ta karta jest po prostu chora, więc nic więcej nie mogę, moi drodzy, powiedzieć. No cóż, co mogę zrobić? Nie będę już szukał wymówek. Wielkie gratulacje dla ciebie, Mateusz, naprawdę dzisiaj zasłużyłeś na zwycięstwo w ostatnim właśnie odcinku, co nie zmienia faktu, że na pewno mogłem więcej wycisnąć z tego meczu bez dwóch zdań, bo naprawdę tutaj momentami to wszystko było naprawdę bardzo śmieszne. No ale cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach, to już jest ostatni właśnie z serii FIFA Mobile dwadzieścia, serii versus Albi. Mam w planach oczywiście również kontynu-, kontynuować ten cykl w nowej dwudziestej jedynce, ale myślę, że nie od razu, poczekam kilka tygodni, żeby każdy miał w miarę taki rozwinięty składzik, żeby dało się nim w miarę grać, bo myślę, że tego rage'u będzie jeszcze więcej, patrząc na to, że na początku ci, ci zawodnicy naprawdę no często nie trafiają w bramkę i może być naprawdę dość śmiesznie. No kto wie, może, może to też ma sens, zobaczymy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, widzimy się przede wszystkim w FIFA Mobile dwadzieścia jeden. Yo!